Ekotriatlon ma na celu ogólnie promowanie zdrowego stylu życia, zdrowych, dobrych nawyków żywieniowych, a także pokazanie młodzieży, jaką rolę i wartość ma sport w codziennym życiu. Ta trzecia część ekotriatlonu sportowa miała na celu pokazanie młodzieży, jak wygląda krótki trening obwodowy, który mogą sobie robić każdego dnia.
Znaczy tak, byliśmy mocno zdziwieni, że poziom ich wytrenowania jest na tyle wysoki, że poradzili sobie z naszymi konkurencjami. Oczywiście nie robiliśmy po to, żeby ich tutaj pokazać ich słabości, tylko żeby pokazać to, żeby mogli rywalizować ze sobą, pokazać taką moc swoją. No i zaprezentowali się bardzo dobrze. Jestem bardzo zadowolony z ich poziomu wytrenowania. Najwyraźniej nauczyciele na WF-ie nie próżnują i robią to właściwie, co jest mało spotykane.
Sport jednak powoduje, że się dotleniamy, a dotleniony mózg pracuje dużo lepiej niż mózg ucznia, który cały dzień siedzi albo w szkole, albo później przychodzi do domu przed komputerem.
Sport uczy dyscypliny, którą potem wykorzystujemy w życiu codziennym. Sport uczy schematów, które potem się przydają, więc no, sport jest potrzebny. No. Sport jest potrzebny, sporty siłowe, niekoniecznie mówimy, że sporty siłowe są najlepsze. Nie jest tak. Uprawianie jakiegokolwiek sportu wymaga samodyscypliny od siebie i ta samodyscyplina potem owocuje.
Żeby zobaczyli, że to nie tylko ci, którzy chodzą do klubu fitness, nie tylko Ewa Chodakowska może ćwiczyć, ale każdy z nich krótki 15-minutowy trening może sobie zrobić i zobaczyć, jak to wpływa na ich komfort życia, na ich samopoczucie, nawet na efekty w nauce. Także bierzcie udział w ekotriatlonie.
Uprawianie sportów siłowych czy ogólnie sportów wymaga pewnej dyscypliny i uczy dyscypliny od siebie, czyli tak naprawdę trzeba dostosować się do jakiegoś rygoru. Uczy młodzież, jak zachowywać się w pewnych realiach, uczy ich pewnych schematów, to potem wykorzystują w życiu. A wiadomo, że lepsze samopoczucie czy po prostu lepsze wytrenowanie, jest moda teraz na siłownię. Jest moda na bycie fit i młodzież to dostrzega. Widać po poziomie, który tutaj prezentowali, że ten poziom był wysoki nie bez powodu. Dlatego, że coraz więcej młodzieży chce trenować, coraz więcej młodzieży trenuje, bo stało się to na tyle modne, że skoro mój kolega trenuje, to czemu ja mam być gorszy? Bardzo fajna jest inicjatywa, którą tutaj zrobili. Widać, że młodzież brakuje takiej rywalizacji. W sieci tego nie mają.
Dlaczego tu przyszliśmy? Bo to wydaje mi się jest bardzo fajna okazja, nie
Forma spędzania wolnego czasu.
tylko dbamy o swoje zdrowie, ale też możemy się zintegrować z innymi.
Zintegrować z innymi ludźmi z naszej szkoły.
Przyszłam, bo interesuję się sportem i ogólnie zdrowym odżywianiem.
Zdrowy tryb życia teraz wydaje mi się, że jest coraz bardziej w modzie i takie wydarzenia.
Chcemy go promować po prostu, a to jest właśnie dobra forma na to, aby stało się to bardziej popularne.
Chciałabym więcej wydarzeń tego typu, dlatego że takie wydarzenia przede wszystkim promują szkołę, a także angażują uczniów w jakieś fajne projekty.